Aż 7 utonięć tylko jednego dnia to mroczny bilans braku rozwagi nad wodą w całym kraju. Na Opolszczyźnie od początku wakacji w wodzie straciła życie jedna osoba. Ratownicy mają pełne ręce roboty. Wojciech Bulasz.
O tym, jak należy zachować się w wodzie, wie każde dziecko.
Nie mogę pływać na wodzie, gdzie nie czuję gruntu,
A wtedy co się dzieje?
bo wtedy mogę się utopić.
Problem w tym, że najczęściej zapominają o tym dorośli.
Mieliśmy kilka ekscesów związanych z tym, że rodzice się, delikatnie mówiąc, spożyli alkohol i dzieci 4-5-latki same w wodzie. Dobrze, że się znalazła babcia, która była w cieniu na plaży, to można było odstawić dzieci w bezpieczne miejsce.
A to tylko jedna z interwencji ratowników. Wcześniej ratowali kajakarki, którym zabrakło sił na środku jeziora i zwrócili uwagę ojcu, który pozwalał skakać dzieciom z rowera wodnego na głęboką wodę. Jak do tej pory w całym województwie na razie utonęła jedna osoba. Do tragedii doszło na zbiorniku Bolko w Opolu. Statystyki ogólnopolskie porażają.
Ponad 100 osób się już utopiło od kwietnia. Takie statystyki są. Jest to bardzo duża ilość. Teraz mamy upalne dni. No, wczorajszy dzień pokazał, to jest 7 utonięć.
Sytuacji nie ułatwiają upały. Ratownicy dodają, że gwałtowne wskoczenie do wody może spowodować szok termiczny i w efekcie śmierć. Alkohol nad wodą też jest czynnikiem ryzyka. Zresztą ryzyko nigdy nie jest zerowe.
Ja się zawsze boję o dzieci, pomimo tego, że umieją pływać, to zawsze mam oko na nich, żeby po prostu widzieć ich w zasięgu wzroku. Nie pozwalam iść daleko.
Człowiek w wodzie, przyjdzie prąd, nie wiadomo, czy to przeżyje, czy nie przeżyje, ale ratownicy, widzę, są tutaj czujni.
Choć przed tragedią lepiej od ratowników może uchronić zdrowy rozsądek. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.